Zabieg embolizacji. Czy jest to zawsze bezpieczny i skuteczny zabieg? Zabieg embolizacji jest jednym z najbardziej zaawansowanych i skomplikowanych zabiegów flebologicznych. Wymaga on ogromnej wiedzy i doświadczenia od operatora i w kwestii diagnostyki, i w kwestii przeprowadzenia samego zabiegu. Ukierunkowany on jest na leczenie problemów żylnych zlokalizowanych w miednicy mniejszej i jamy brzusznej. Jest to problem bardzo interdyscyplinarny i złożony, nie mający jednych ewidentnych objawów. Po pierwsze, zabieg embolizacji wykonujemy na pewne patologie, które mogą wynikać z wielu innych przyczyn niż tylko niewydolność żylna. I pomimo ewidentnych wskazań do wykonania zabiegu pod względem niewydolności żylnej, nie zawsze po skutecznym zabiegu całość objawów zniknie. Dlatego lecząc patologie, których przyczyną może być niewydolność żylna, powinniśmy podchodzić holistycznie i do terapii włączać również fizjoterapeutów uroginekologicznych, ginekologów i przedstawicieli innych dziedzin medycznych. Natomiast z drugiej strony, zabiegi embolizacji są zabiegami bardzo zaawansowanymi, polegającymi na wewnątrznaczyniowym wprowadzaniu koli do światła naczyń żylnych. Są zabiegami, które w pełnym zakresie, czyli w zakresie żył jajnikowych i żył biodrowych wewnętrznych, wykonuje tylko kilka ośrodków na świecie.